Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. Dzisiaj jesteśmy w Luisville, ponieważ jeszcze trzeba by je tutaj troszeczkę dokończyć. No i zaczniemy w tych okolicach i chciałbym tutaj mieć na przykład jeszcze jedną taką drogę. Dalej jest już las, także tam nic więcej nie będzie. Ta droga przejechałaby jakoś tędy, najlepiej na jakimś zakręcie i połączyłaby się później jakoś do tego miejsca. Tylko może ja tego nie zrobię tak pod kątem prostym, tylko niech to wyjeżdża na przykład jakoś bardziej tak, no dobrze. I zobaczmy, jak teraz gra nam tutaj to połączy, to znaczy jak nam to mod połączy. Coś takiego? No powiedzmy, powiedzmy, chociaż nie podoba mi się za bardzo ten zakręt. Nie, nie, nie. To by trzeba zrobić inaczej. Może na przykład tym trybem przejdźmy stąd dotąd, no i właśnie, teraz sobie możemy tutaj wszystko pięknie poustawiać. Także ten promień niech będzie troszeczkę większy. Dalej, tutaj też przejechałbym z tym jeszcze troszkę dalej. Okej, i coś takiego będzie dużo lepsze. Teraz zobaczmy, co jeszcze by się dało zrobić. Czy przejdziemy tędy, nie niszcząc tego domku? No dobrze, uda się, nawet te krzaczki jakoś tam dalej są na trawie. To łączymy z tym i taki przejazd też bym chciał na przykład mieć jakoś w tym miejscu. Później, co jeszcze? Czy jedziemy z taką drogą dalej tutaj w stronę tych drzew? A myślę, że jak najbardziej można, tylko chyba bym już nie robił kolejnego połączenia, bez przesady. Jeśli będziemy chcieli jakieś połączenie, to można by je zrobić na przykład jakąś ścieżką, taką najlepiej żwirową. No i z nią pojechalibyśmy jakoś stąd i podłączyli się tam, chociaż wiecie co, jeszcze wcześniej mam taki pomysł, może tutaj na końcu wstawić by jakieś takie malutkie rondo. Tylko rondo na pewno nie z takich dróg, ponieważ one tutaj są za duże. O, właśnie, bardziej coś takiego. No i teraz dopiero możemy przejść z tą ścieżką, także między drzewami i teraz jakoś między tymi domkami do tej drogi. Żadne drzewa tutaj nie nachodzą i ja bym jeszcze chciał w takim razie podejść gdzieś tak stąd i tutaj też między jakimiś domami, które niedługo się wybudują. Podjeżdżamy do tamtego miejsca, a to bym jeszcze jakoś tak dosunął, żeby te punkty się tak niby połączyły. Co jeszcze? Może z tej strony? A pewnie, tam też pewnie ktoś by chciał przejść. Także zaczynamy w podobnym miejscu, coś takiego. Tylko fajnie byłoby ominąć jakoś te drzewa. Tak sobie tutaj pokręcimy, wychodzimy tak i prosto do tej drogi, potem stąd można przejść jeszcze gdzieś tam dalej. Te drzewa tutaj nigdzie nie nachodzą, a jeśli chodzi o ten żwir, no dobrze, on może być tak, niech tu się właśnie robi taki większy plac. A czy dobrze by tutaj na końcu wyglądał taki parking, na przykład jakoś tak przy tym rondzie, gdzieś właśnie przy tej ścieżce, żeby te samochody sobie z ronda tutaj wjeżdżały i mogły zaparkować. No powiedzmy, że może być, tylko ja bym to dał może pod jakimś takim kątem, tylko trzeba by jeszcze wypełnić jakoś może ten teren. No i ja bym to zrobił takim żwirem w kostkach. Okej, troszkę ta trawa tam przechodzi, ale bardzo bym się tym nie przejmował. Spróbowałbym tu postawić jeszcze na przykład takie zarośla. Dalej, na przykład jakoś przy tym parkingu, tutaj jedno, drugie, jeszcze gdzieś tam takie dodatkowe i spróbujmy na przykład jeszcze coś takiego na tym narożniku.
E, Okej, no bo w tych okolicach to i tak bym żadnych domków nie stawiał. Możemy to spróbować nawet jakoś tak ogrodzić. Powiedzmy, że coś takiego dalej, takie coś i takie coś, bez łagodnych zakrętów. Raczej niech to będzie takie kanciaste i podchodzimy sobie dotąd. E, Później w tym miejscu coś takiego. No i żeby to wyglądało jeszcze jakoś ciekawiej, to coś bym tu jeszcze dosadził. Na przykład jedno takie drzewko, drugie takie, może nawet gdzieś tutaj jeszcze na narożniku kolejne, później coś takiego. Cztery takie powinny wystarczyć, a jeśli chodzi jeszcze o jakieś inne rzeczy, to może na przykład jakieś takie różowe kwiaty, tutaj dwa takie i na przykład jeszcze coś w tych okolicach, tutaj na tym narożniku, później gdzieś tam przy tym płotku. No dobrze, także taki właśnie drobny, zielony teren. A w środku ronda spróbowałbym na przykład powstawiać jakieś takie krzaki. Niech to po prostu udaje jeden taki większy. Jak to wygląda? Myślę, że może być. Jeszcze tak się zastanawiam, czy nie dałoby się coś zrobić z tym rondem. O właśnie, o to mi chodziło, o to, co się tutaj samo zrobiło, czyli żeby ten zakręt był łagodniejszy, chociaż widzę, że teraz to jest takie czerwone. Yy, Okej, to musimy delikatnie rozsunąć, tutaj też delikatnie rozsunąć, żeby nie było problemów. No i to by można już tak zostawić. A zobaczmy, czy tutaj w okolicach pasowałaby taka karuzela, ponieważ ci mieszkańcy w okolicach to są tacy troszkę smutni. Wszystkie te budynki takie czerwone. Także coś takiego, właśnie na przykład tutaj, przy tej ścieżce. Może ja to jakoś delikatnie obrócę, no nie wiem, tak schowamy. A właśnie, to przecież można schować pod tą ścieżką, tylko tam wystają takie latarnie. No ale dobra, takie coś mogłoby już być. To skoro mamy karuzelę, to spróbowałbym jeszcze taki plac z nadmuchiwanym zamkiem. Może po prostu jakoś po drugiej stronie i też bym to dosunął właśnie jakoś bardziej do tej ścieżki. Coś takiego, chociaż wiecie co, ja bym to spróbował może zrobić troszeczkę inaczej. Obróćmy to o dziewięćdziesiąt stopni, no i to teraz wygląda po prostu genialnie, tylko szkoda, że oni narzekają na to, że tutaj nie ma drogi. A czy bardzo by to się rzucało w oczy, gdybym ja na przykład skorzystał z takiej drogi? No na pewno trzeba by wyburzyć to i teraz zrobić takie połączenie w tym miejscu i tu przejechać jakoś tak kawałek dalej. No dobrze, jest skrzyżowanie, da się tam podjechać i teraz ci mi nie będą narzekać, a tę ścieżkę, a ten chodnik można by przesunąć na przykład jakoś bardziej tak. No to nawet dobrze wygląda. Tak, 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 jak najbardziej. To może ja tutaj postawię jeszcze parę miejsc parkingowych, gdyby na przykład tamte nie wystarczyły. Spróbujmy tutaj po drugiej stronie. Jedno takie z parkometrem i na przykład parę jeszcze takich zwykłych. Może być? No prawie, tylko to by trzeba dać kawałeczek dalej i na przykład wyrównać jakoś do tych linii. I teraz to też możemy jakoś tutaj przesunąć. Dobrze, zaznaczmy jeszcze to wszystko i ja bym to może odsunął kawałek dalej od tego skrzyżowania. Niech to na przykład będzie sobie jakoś tak. No a tutaj na tym skrzyżowaniu to może ja bym wyprowadził jeszcze jedną drogę i niech ona będzie właśnie taka żwirowa. Wyjdźmy tutaj tak prosto i spróbujemy zjechać gdzieś tam kawałek dalej na plażę.
Yy, czyli tutaj coś takiego i dalej jakoś obok tego kamienia, chociaż wiecie co, tu już się robi tak troszeczkę stromo, ale może jakoś damy radę. Spróbujmy przejechać po prostu w ten sposób. Oczywiście z tym trybem do nieniszczenia to jeszcze pojawia mi się mnóstwo drzew. To nie powinno tak działać, to powinno serio nie niszczyć, ale też nie dostawiać nowych rzeczy. To burzymy, to burzymy i tutaj przejeżdżamy po jakichś takich kamieniach, więc może ja bym to delikatnie odsunął. Ok. I teraz możemy to wprowadzić jeszcze dalej na plażę. Niech to kończy się tak, chociaż no nie podoba mi się, jak to tutaj naokoło wygląda. A czy taka zwykła ścieżka byłaby lepsza? Gdybyśmy na przykład stąd przejechali jakoś dotąd? No nie, ona też niszczy ten piasek. No ale dobrze, to się może skończyć w tym miejscu i tutaj ludzie sobie mogą chodzić na tę plażę. W takim razie, skoro to jest parking właśnie też dla tych plażowiczów, to ja bym postawił jeszcze więcej tych parkingów na przykład tutaj. Dosuńmy je bardziej jakoś do tej drogi albo nie, właśnie niech to będzie kawałeczek dalej i to też jest już dobrze. No a skoro tutaj jest ta plaża, to może ja skorzystam z tego Content Creator Packa. Zobaczmy na przykład, jak wygląda taki budynek. No fajnie. On jest jako co? Jako hotel? Tak? Nie. To nie działa jak hotel z D L C, to jest po prostu budynek specjalny. No ale dobrze, myślę, że to fajnie właśnie tutaj będzie wyglądało, tylko gdzie ja go chcę? Może bardziej za tym parkingiem. O, może go po prostu schowamy jakoś tak? Chociaż no nie wiem, czy to dobrze wygląda. A może właśnie jakoś bokiem i do tej takiej piaskowej czy tam żwirowej drogi. Okna mogą być nawet jakoś na parkingu. Tak, tak, tak. Niech te samochody właśnie tak parkują. Postawmy to w ten sposób. Dobra, to mi się podoba. Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Są takie budynki, ale one są strasznie duże. Może bez przesady. To też jest duże, to już prędzej na przykład jakiś taki dom, tutaj na tym zejściu. To też możemy tutaj dosunąć właśnie bliżej do tej drogi. Schodki na tej drodze? No, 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 tak, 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 niech tak będzie. Dalej, co jeszcze? Może coś takiego, tylko na przykład jakoś kawałek dalej, też żeby nie wszystko było w jednym miejscu. Z tym podjedziemy sobie na przykład jakoś prosto do tego parkingu. Ok, coś w tym stylu, tylko może, żeby ta latarnia nie była w tym, bardziej tak. Tylko czy mi się tu uda na przykład domalować troszeczkę betonu? A oczywiście, tego na szczęście nie zniszczymy, to znaczy zniszczymy kawałek dalej, ale to już może jakoś bardzo się nie będzie rzucało w oczy. Wy mi tu narzekacie oczywiście na wodę, już się tym zajmiemy. Dobrze, proszę bardzo. Przeprowadzamy taką rurę jeszcze tędy, dalej niech to sobie idzie gdzieś tam i możemy jeszcze jakoś tutaj w stronę tej plaży. Jest tu jeszcze taki mały domek, jak on wygląda, to jest coś takiego, tylko czy tutaj, czy na przykład robimy jeszcze gęstą zabudowę w tych okolicach. E, jakby to wyglądało? Schodki na przykład jakoś dotąd, pokażcie mi, pokażcie mi. No właśnie taka bardziej gęsta zabudowa turystyczna.
Niech tak będzie, tylko jeszcze się zastanawiam, czy czasami nie dosunąć tego gdzieś tutaj bliżej do tego parkingu. Tak może być troszeczkę lepiej, podjedźmy sobie na przykład tak, no dobrze. W takim razie może jeszcze z tym podjedziemy kawałek bardziej w tym kierunku, tak, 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 tylko żeby te schodki cały czas były na tej drodze. No dobra, powiedzmy, że coś w tym stylu. Chociaż to jakoś tutaj strasznie wystaje. Hmm, chyba jednak w tamtym miejscu to było troszeczkę lepiej, albo aż tak bardzo nie zwracałem na to uwagi. Dobra, ja to po prostu odsunę, a tutaj to wstawię takie żwirowe płyty, tak jak to zrobiłem tam. Czy one tutaj pasują? Yy, tak średnio. A czy jakieś inne dadzą radę? Też niestety nie. A taki żwir to zniszczy? A nie, on akurat nie zniszczy tej drogi. No to dobrze, to nawet łatwiej będzie podsypać właśnie coś takiego. To w takim razie może podsypiemy tego jeszcze więcej przy tych budynkach. Proszę bardzo, tutaj też takie wejście. Przy tych parkingach to może lepiej nie, bo to jednak je troszkę niszczy. Tu jest dobrze, przy tym już nie trzeba. Żeby tu było trochę ciekawiej, to może ja postawię takie boisko koszykarskie. Tylko my tu mamy takie betonowe wyjście, może ja to po prostu umieszczę jakoś prosto przy tym budynku. Tak, niech tu będzie taki betonowy plac, ta latarnia może gdzieś tam wejść do środka tego budynku. Dobrze, także coś takiego, tylko to oczywiście trzeba by też jakoś ozdobić. Nie no, bez przesady, takiego drzewa tutaj na pewno nie wstawię. Prędzej na przykład taką brzozę. Okej, jedna tutaj, druga tutaj, żeby troszeczkę osłonić to boisko od tego budynku. Tutaj jeszcze coś pomiędzy, też może być taka brzoza. Czy dajemy taką choinkę? Może być, na przykład jakoś za tym parkingiem. Bambusy, nie, nie, nie. One raczej mi tu nie pasują, ale pasują mi na przykład takie krzaki. Jeden, drugi, tutaj coś na przykład jeszcze na tyłach, dalej w tym miejscu, może jeszcze coś takiego, ok, więcej ich tutaj niech będzie zasadzonych, no i tak naprawdę tutaj na tyłach też coś takiego może być. Może jeszcze więcej po tej stronie, proszę bardzo, parę takich dodamy. No a skoro tutaj będą jacyś turyści, to myślę, że też wypada postawić jakiś sklepik, na przykład jeden taki po tej stronie, dalej coś takiego to może nie jest jakieś super piękne, to też mi się nie podoba. Stacja benzynowa, stację to mamy gdzieś tam chyba dalej. Może coś takiego. O, to mi tutaj pasuje, to możemy nawet dosunąć jakoś do tego, niech te płyty z tym betonem się połączą. No dobrze, także to chyba tyle, jeśli chodzi o to takie małe centrum wypoczynkowe, a teraz ja bym może poustawiał jakieś domki przy tej drodze, którą tutaj dzisiaj wybudowałem.
Okej, także tak jak widzieliście, wypełniłem te tereny. Tutaj oczywiście są jeszcze jakieś problemy z wodą, dokładnie. E, także tę rurę sobie tak przeprowadzimy, a wy mi narzekacie na brak wystarczającej liczby pracowników. E, no ale to mi się wydaje, że zaraz jak się tutaj wprowadzi trochę więcej ludzi, to jakoś ogarniecie tych pracowników. E, miejmy taką nadzieję, bo jednak to by było słabe, gdyby ten sklepik miał mi tutaj upaść. E, dobrze, więc czekając na kolejnych pracowników, ja bym pojechał jeszcze dalej tutaj w te okolice. E, weźmy na przykład tę drogę i ją by tutaj trzeba jakoś teraz zakręcić. Zobaczmy, czy przejedziemy jakoś z czymś takim. No, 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 mogłoby być i to by się połączyło na przykład jakoś z tym. E, spróbujmy to zrobić modem stąd dotąd, czyli to by była taka końcówka właśnie Luisville, taka zakręcona droga. Okej, tak to może wyglądać. Tylko jak ja się teraz podłączę do tej drogi? No fajnie by było, żeby to przejechało tutaj jakoś dalej mm, i może podłączymy się w takim razie w ten sposób. E, z tym możemy podjechać wtedy jakoś tak i wyjechać na przykład jeszcze jakoś tędy. Z tą drogą to może ja bym jakoś super daleko nie jechał. Niech ona się tutaj po prostu tak kończy. A co zrobimy z tym? Podjeżdżamy po prostu tak. No, no, no. Może być. No i tutaj się powstawia też chyba jakieś domki. Też tutaj zaznaczyłem sobie kiedyś takie przejście dla pieszych, więc żebym zaraz o tym nie zapomniał, to zrobimy od razu tutaj takie przejście. Czyli macie móc podejść sobie tam. Dajmy to może jeszcze dalej, chociaż nie wiem, czy teraz to jest prosto. Może jeszcze raz. Zrobiłbym to troszkę dłuższe i teraz pozwoli mi to tak cofnąć z altem. Niestety nie. Ja tutaj muszę dodać na przykład jakiś węzeł i teraz to możemy pięknie z altem cofnąć na przykład jakoś tak dotąd. W takim razie ja się też zastanawiam, czy czasami tej drogi nie cofnąć do tego miejsca i na przykład teraz tutaj dalej przeprowadzić taką ścieżkę. Po tej linii pomocniczej, którą tutaj przez chwilę widziałem. Ok, ok, ona jest tutaj. Zróbmy to tak, dalej tak oraz teraz jakoś tak dotąd. I czy chcemy jeszcze stąd jakieś wyjście? Może na przykład tu, gdzieś między tymi kratkami? No dobrze, niech to będzie takie. No i tutaj to ja już bardzo bym nie kombinował z jakimiś parkami czy innymi specjalnymi budynkami. Jak chcecie do parku, macie tutaj w centrum, macie jeszcze kawałek dalej jakieś inne fajne budynki. Także tutaj niech będą tylko jakieś domki.
No i mamy to pięknie zabudowaną końcówkę Luisville, dosyć gęsta okolica, o to chodziło, jak najwięcej mieszkańców. No i Luisville jest już tak naprawdę gotowe. Tak, więcej tutaj nie chcę, tylko jeszcze bym sprawdził, czy ten sklepik się ogarnął. Masz już tutaj pracowników? Tak, dziesięć na dziesięć, no i cudownie. Jak ktoś nie znajdzie pracy w Luisville, no to zapraszam na stację kolejową. Można podjechać albo do Hosetown pracować, albo gdzieś do Anavista. No a skoro o Anavista mowa, to ja bym chciał jeszcze dokończyć coś, o czym mówiłem ostatnio, czyli te tereny tutaj. No coś by się tu jeszcze przydało. No i na przykład w tym miejscu to ja bym chciał wstawić parę takich niezbyt pięknych budynków, ponieważ to są okolice takie przemysłowe. To znaczy to nie jest jakiś super wielki przemysł, mnóstwo fabryk, ale jednak coś jest, więc takie może brzydsze budynki. Z dwa takie na pewno chciałbym zmieścić, tylko pytanie, czy one mi się w ogóle tutaj jakoś pomieszczą. Możemy na pewno wstawić ten budynek jakoś tutaj. Trzeba by go troszkę odsunąć, wtedy nachodzimy na tę drogę. Ale czy to mi jest tak bardzo potrzebne? Mi się wydaje, że możemy tu zrobić lekką przebudowę. Czyli pozbywamy się tego i wtedy ten budynek może być tutaj tak delikatnie cofnięty. Jeszcze, jeszcze, to znaczy ok, niech ten beton jakoś dochodzi do tego betonu od tej jednostki straży pożarnej. Dalej, może być trochę zielonego terenu i ten drugi budynek kawałeczek dalej. Tylko czy ja bym go teraz jakoś na przykład obrócił, na przykład żeby on stał troszkę inaczej, no to zawsze będzie troszkę ciekawiej wyglądało. Więc plac zabaw niestety przy takim centrum recyklingu. No ale to są takie warunki, właśnie takie osiedle przemysłowe. Też musi być coś, co oddzieli to ładniejsze osiedle, więc idealnie właśnie coś takiego. Jeszcze, jeszcze na przykład coś w tym stylu tutaj, no, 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 to też by mogło być, chociaż ja może poszukam czegoś takiego pośredniego. Ten mi się też podoba, on jest w podobnym stylu, ale w innym kształcie. Okej, i też ma troszkę ładniejszy kolor, więc może już tutaj, żebyśmy jakoś nie straszyli tamtym budynkiem, właśnie obok jakiegoś takiego parku, niech tu będzie coś ładniejszego. To może stać jakoś w ten sposób.
E, czy zmieści mi się więcej takich? Ewentualnie jeszcze coś innego? No nie, ten jest na pewno za duży. Chociaż wstawiać budynek tu, to już serio może być lekka przesada. Dobra, bez czegoś takiego. E, co ja bym tu jeszcze zrobił? To wziął na przykład taką betonową ścieżkę, przeprowadzimy ją obok tego centrum recyklingu i na przykład dalej pójdziemy gdzieś tutaj między te budynki, właśnie, żeby tam się dało przejść i na przykład jeszcze stąd do tego budynku i jakoś do tamtej drogi. Także wszędzie się tutaj będzie dało chodzić, a żeby ten smród tutaj nie docierał do mieszkańców, e, co to w ogóle za beton tutaj jest? Chwila, chwila, może ja to jakoś odsunę. Czemu to się chce łączyć tam? Ja bym chciał, żeby to było podłączone tu, no ciekawe. Jeszcze raz spróbujmy z tego miejsca jakoś tak dotąd. No nie wiem, jakoś gra tak nam to tutaj proponuje. E, dobra, mniejsza z tym. W takim razie, żeby te zapachy nie dochodziły do mieszkańców aż tak bardzo, no bo i tak pewnie troszkę będą, e, to postawiłbym tutaj troszkę takich drzew. Dalej, może jeszcze jakiś taki większy krzak, jeden oraz drugi. Takie drzewa to już były. Może jeszcze, o, takie brzozy, też one ładnie wyglądają. Tu może być dalej, tak, tu jeszcze jedna. Choinka raczej się nie zmieści, a ewentualnie jakiś bambus, no dobrze, tutaj jakoś na tym skrzyżowaniu, tu gdzieś w środku, może przy tym placu zabaw, a raczej przy tej huśtawce, bo ciężko coś takiego nazwać placem zabaw. Kolejny bambusik, dalej tutaj, coś takiego tu. No i mimo że w takich nieprzyjemnych okolicach, to jednak będzie tutaj troszkę zieleni. Dalej, czy robimy coś z tymi terenami? Tu są raczej takie nieużytki. Możliwe, że w planach było wybudować tutaj jakieś kolejne te zakłady przemysłowe, ale potem plany zmienili, bo jednak jest to za blisko osiedla. Także niech to zostanie po prostu takie puste. No i co jeszcze bym chciał zapełnić, to na przykład ten teren tutaj. Czy my możemy stawiać więcej sklepów w Vanavista? Czy jakieś nam upadają? Raczej nie widzę, to znaczy ten jeden jest tylko upadły i to jest z jakiego powodu? Brak wystarczającej liczby pracowników, ale mi się wydaje, że teraz już jednak tych pracowników będzie więcej. Jednak w poprzednim odcinku trochę tych mieszkańców wprowadziliśmy, trochę jest tych nowych domków, także jacyś się powinni znaleźć. Tylko żeby nie było tutaj problemów, że kolejne sklepy nam będą upadały, to raczej tu ja bym kolejnych sklepów już nie stawiał. Myślę, że możemy tutaj zrobić właśnie podobnie jak w tym miejscu, czyli też jakieś takie budynki oddzielające nas od tej strefy fabrycznej. Może być ten, tylko czy ja go chcę tutaj na samym skrzyżowaniu? To znaczy podoba mi się to drzewo. Niech ono tam zostanie, a ten budynek mieszkalny to ja bym umieścił na przykład jakoś tak. A żeby to miejsce z tyłu się nie marnowało, to ja bym tam wpuścił jeszcze na przykład jakąś taką betonową drogę. O, coś w tym stylu. To możemy jeszcze nawet troszeczkę tutaj przesunąć. Niech ta droga będzie po prostu równo z tymi sklepami, czyli tak, dalej. Ten budynek też możemy dosunąć, no i mamy tutaj piękny wjazd na tyły. Tędy to aż się prosi, żeby zrobić jakieś przejście. Proszę bardzo, taka betonowa ścieżka, możecie sobie tam przechodzić dalej. Tutaj też, oczywiście też możecie z tego korzystać.
E, czy tu coś zrobimy, to jeszcze się okaże, ponieważ wcześniej to ja bym dał tutaj może jakieś parkingi. E, zmieszczą się dwa? Chyba się zmieszczą. Dosuńmy je może jakoś do tej ściany, tak. To może tak wyglądać, a w takim razie chodnik to ja bym zrobił jakoś tędy. Tu mamy taki pofalowany beton, więc akurat idealnie mi to tutaj wejdzie. Yy, tylko, tylko właśnie, bo my tutaj mamy taki płot. Nie chciałbym się go pozbywać, jednak to jest taki, można powiedzieć, zabytek, ale mogę go podzielić. Yy, tutaj robimy cięcie, tutaj robimy cięcie. Yy, I teraz te cięcia przesuwamy bliżej do tego betonu. Tak oraz tak. A w tym miejscu robimy po prostu jakąś furtkę. Wziąłbym jeszcze na przykład takie drzewo, zasadził drugie takie w tym miejscu. Dalej, może idąc podobnie jak to było tam, też posadzimy jakiegoś bambusa, chyba że nie takiego, tylko na przykład kilka bambusów w jednym miejscu. Yy, chyba za dużo, jednak taki pojedynczy tutaj wyglądał troszkę lepiej. Poza bambusami może jakieś niższe drzewka, takie na przykład trzy, czy coś tu jeszcze nie, no tu na siłę bym już tego nie wciskał. W takim razie jeszcze może jakieś takie drobne krzaczki, tutaj coś takiego. Po tej stronie jak najbardziej też mi się parę takich zmieści. Także te okolice też mamy tutaj pięknie zabudowane. Dalej, czy coś jeszcze? Tu są niby takie puste tereny, ale ja bym tutaj raczej dużo nie robił. Weźmy po prostu taki chodnik, pozwólmy im przejść jakoś tam, a tutaj, no to nie wiem, po prostu jakieś drzewko jeszcze jedno. O, może być takie duże. No i do tego też parę jakichś takich drobnych krzaczków. Dobrze, także ten narożnik mamy zrobiony i ja bym jeszcze przeszedł w okolice tej szkoły, ponieważ nie podoba mi się to, jak to tutaj wygląda. Wydaje mi się, że kiedyś coś już tutaj stawiałem, że jakieś rośliny były, ale z jakiegoś powodu one poznikały. Spróbujmy może takie dać, co to jest? Drzewo kokosowe. Jeszcze jedno na przykład tu, a do tego na przykład jeszcze parę takich krzaków. Cztery tutaj i na przykład dwa w tym miejscu. Tutaj coś, to znaczy tu już mamy takie drobne krzaczki, one nawet nie są stawiane przeze mnie, tylko one już były w tym budynku, więc ja bym dołożył ich tutaj jakoś więcej. Możliwe, że tu był jakiś pożar i one się popaliły, no nie wiem, <laughs> jakąś historię można tutaj wymyślać. Też widzę, że oczywiście ci mi narzekają, na co mi narzekacie, grunt jest zanieczyszczony, no bardzo mi przykro. To są właśnie takie tereny niezbyt przyjemne, są te fabryki, no jak chcecie mieszkać lepiej, no to ja zapraszam tutaj na te nasze piękne osiedla budowane przez tych deweloperów, ewentualnie do takich tutaj rezydencji albo nawet do zielonego zakątka.
Więc tutaj to się mieszka raczej jak się po prostu musi. A jeszcze bym sprawdził, co tutaj się stało. Opuszczony, zwykły budynek mieszkalny z powodu zanieczyszczenia gruntu. No to jest niefajne, że oni to opuszczają. Fajnie by było, gdyby jednak jakoś tam siedzieli, mimo wszystko. Ja bym to zresetował i bardzo się tym nie będę przejmował. No i to będzie wszystko w dzisiejszym odcinku, także oficjalnie mamy zakończoną budowę Anavista oraz Luisville. Zostało nam jeszcze dokończenie Hosetown. Ale to w kolejnych odcinkach. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do następnego razu. Pa, pa, cześć, cześć.